28 kwietnia w Zespole Szkół w Siedliskach Bogusz odbył się konkurs pod hasłem Gmina Brzostek w Unii Europejskiej, organizowany przez Tomasza Porębę, posła do Parlamentu Europejskiego, Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości z Brzostku oraz szkołę, w której wszystko się odbywało. Na konkurs przybyło wielu gości, jak dyrektor Biura Poselskiego Tomasza Poręby, Dominik Witek, radni gminy Brzostek i powiatu dębickiego. Adresatami konkursu byli uczniowie klas trzecich gimnazjów z terenu gminy Brzostek. Celem konkursu była popularyzacja idei integracji i wiedzy o Unii Europejskiej oraz ukazanie efektów wykorzystania funduszy unijnych na terenie gminy. Pierwszy etap konkursu polegał na sprawdzeniu wiedzy uczestników na temat Unii Europejskiej. O godzinie 10 przystąpili oni do pisania quizu. O jego poziomie i przygotowaniach tak opowiadają. Oceniacie poziom trudności pytań?
Trudne było.
Zależy, które pytanie. Niektóre były naprawdę proste, ale niektóre były bardzo.
A co bardziej sprawiało Wam trudność? Czy zadania, gdzie pojawiały się liczby, czy może te, gdzie pojawiały się twarze znanych ludzi w kręgu europejskim?
Zdecydowanie te, gdzie pojawiały się liczby, bo ciężko jest nawet domyślić się.
Poziom moim zdaniem był wysoki. Atmosfera była fajna.
Było sympatycznie.
Tak.
Kolejną częścią konkursu było omówienie i wyświetlenie przez uczestników prezentacji, których tematem były różne formy obiektów czy programów współfinansowanych z funduszy unijnych. Prezentacje były bardzo różnorodne, od tematu instalacji solarnych poprzez budynki remontowane dzięki środkom z Unii, na programach edukacyjnych kończąc. Prace oceniane były przez jury, w których skład wchodzili nauczyciele, lokalni działacze, politycy oraz dyrektor biura poselskiego pana Poręby. Po zakończeniu wyświetlania prezentacji komisja udała się na obrady, aby wybrać zwycięzców. Na ilość punktów przyznawanych prezentacjom wpływ miała wartość merytoryczna, sposób przedstawienia, zgodność z tematem konkursu, interpretacja tematu i innowacyjność pomysłu. Do tego oczywiście dochodziły punkty uzyskane przez uczestników w części pisemnej konkursu. Nagrodami przewidzianymi w konkursie było 5 biletów, czy raczej miejsc na trzydniowy wyjazd do Brukseli, a tam do Europarlamentu oraz książki o tematyce historycznej. Wyniki konkursu przedstawiają się następująco. Laureatką konkursu została Faustyna Zdziarska, uczennica Gimnazjum Siedliska Bogusz. Drugie miejsce zajęła Joanna Ramut, trzecie Patrycja Żółkiewska, czwarte Katarzyna Barbarzak.
Wszystkie trzy z gimnazjum imienia Królowej Jadwigi w Brzostku. Piąte miejsce i zarazem ostatnie kwalifikujące się do brukselskiego wyjazdu zajęła Dominika Krupka z gimnazjum w Januszkowicach. Dalej uplasowała się Maria Czyż na miejscu szóstym, Sylwia Nykiel na miejscu siódmym. Dziewczyny uczą się w gimnazjum w Siedliskach Bogusz. Ósme miejsce zajął Piotr Gleń z tej samej szkoły. Na miejscu dziewiątym znalazł się Łukasz Bik z gimnazjum imienia Królowej Jadwigi w Brzostku, a na dziesiątym Piotr Świętoń z gimnazjum w Siedliskach Bogusz. O pomyśle na konkurs i nie tylko opowiadał nam Dominik Witek.
Jeżeli chodzi o sam pomysł zorganizowania konkursu tutaj w Siedliskach Bogusz, to powstał on z inicjatywy klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości z gminy Brzostek, a w szczególności tutaj radnego z Siedlisk, pana Andrzeja Witka, którzy zwrócili się do europosła z taką propozycją, z takim pomysłem na zorganizowanie konkursu wiedzy Unii Europejskiej tutaj w Zespole Szkół w Siedliskach Bogusz. No i pan europoseł jak najbardziej przystał na taki pomysł. Tak jak wspomniałem wcześniej, no, organizuje szereg tych konkursów na terenie całego województwa i jak najbardziej no, tutaj zaaprobował ten pomysł i myślę, że jest to początek być może cyklicznych takich konkursów corocznych.
Podpytaliśmy co nieco dyrektora zespołu szkół w Siedliskach Bogusz i zasiadającego w jury przewodniczącego Rady Gminy o sprawy związane z wydarzeniem.
Organizatorem konkursu była szkoła w Siedliskach Bogusz, współorganizatorem był Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości przy Radzie Miejskiej w Brzostku oraz pan europoseł Tomasz Poręba.
Oceniając cały przebieg konkursu, wydaje mi się, że poziom był dosyć wysoki. Bardzo dobre prezentacje. Młodzi ludzie, którzy przygotowywali się do tego konkursu, wykazali się dużą wiedzą na temat środków unijnych.
Jak zapowiedział Dominik Witek, konkurs ten jest pierwszym, ale na pewno nie ostatnim organizowanym w naszej gminie przez europosła Porębę. Trzymamy za słowo.